Siemaneczko, witajcie na moim kanale, jestem Amanda i mamy godzinę 7 rano. Wstałam dzisiaj o 6:30 i stwierdziłam, że Tosia nie ma zabawek w domu. Stwierdziłam tak, bo zaczęłam je znowu gryźć po stopach, to jest po prostu koszmarne. Nie wiem, czemu się tak po prostu upodobała, to pewnie dlatego, że ja mam tak, że jeszcze ruszam sobie paluszkami, ale ja tego nie robię celowo. I stwierdziłam, że zrobimy jej super, hiper fajną zabawkę. Tak, Fini. Tak, ty masz zabawki. Tobie też mama robiła zabawki, tak? I pójdziemy sobie do Lidla, znajdziemy sobie kartony, potrzebujemy jeszcze korków, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tosia ma tylko u nas zabawkę ten tunel, który widzieliście w poprzednim filmie i taką na patyku jakąś myszkę czy coś takiego. Aha, no i ostatnio kupiłam myszkę w Pepco z nadzieją, że będzie taka super zabawka, bo ta myszka chodzi, tylko że ta myszka chodzi przez może sekundę i koniec, więc ona jest zainteresowana sekundę, a potem już nie jest zainteresowana tą zabawką. Lecimy do Lidla i działamy. Pytaliście też ostatnio, ile Tosia ma. Tosia ma 7 tygodni i z tego, co się dowiedziałam, w ogóle to jest za mały kot, żeby go odbierać od mamy. No ale niestety tutaj jakiegoś ze szczególnego wyboru nie było i słuchajcie, jeśli macie rady, bo jedna dziewczyna w ogóle bardzo Ci dziękuję i pozdrawiam, jeśli oglądasz, napisałem po prostu taką ogromną wiadomość na Instagramie, opowiadając, wiecie co i jak, bo to jest mały kot i ja kupując sobie Fini jako pierwszego psa, ja byłam przygotowana na to, że się pojawi nowy zwierzak, ja sobie poczytałam, jakie karmy, co można, co nie można. No oczywiście na bieżąco też człowiek się uczy, mając jakiekolwiek zwierzę, dowiaduje się nowych rzeczy, bo ja na przykład kupiłam Fini na sam początek obrożę, bo miała taką ładną bandamkę, no a okazało się, że szelki i wiecie, człowiek całe życie się uczy, więc ja bardzo, bardzo będę wdzięczna za każdą radę dotyczącą kotka. No bo ja nie byłam przygotowana na kota i naprawdę nie znam się na kotach, nie wiem nic o nich, nic. Poza tym, że chodzą wszędzie i są zwinne i wiem, że nie można Whiskas karmy, wiem o tym. Whiskasa nie będziemy kupować, chociaż tak kiedyś swego czasu, jak ja byłam dzieckiem, to Whiskas i KitKat, nie wiem, czy to taka karma jeszcze istnieje, ale kiedyś istniała, to były takie najbardziej ekskluzywne karmy, które można było dostać w supermarkecie. No ale czasy się zmieniają, ludzie się edukują, więc jeśli macie komentarze dotyczące kotków, dobre rady, to możecie mi zostawić, bo też na przykład kupiłam żwirek silikonowy, nie wiedząc, że nie można, ale już wiem, już to poprawiłam. Ale kupiłam go, bo po prostu był ładny, a też to się przywiozłam przed 22 sekundę, więc poleciałam szybko po jakiś karton i kupiłam żwirek, który mi się podobał. No, tak jak mówiłam, człowiek całe życie się uczy. Dobra, lecimy do Lidla, bierzemy karton i robimy super zabaweczkę. Dobra, mamy karton z WK Dzik, więc wiecie, to będzie taka super <laughs> zabaweczka. Mamy wodę kupioną, bo będziemy potrzebować te nakrętki. I woda po 50 groszy. <laughs> Woda po 50 groszy, tak bym chciałam powiedzieć, bo jest przecena. I zobaczyłam woda 50 groszy, mówię, dobra, bierzemy. Czekajcie, muszę założyć okulary, muszę mieć te nienawidzę tych okularów. Co, Kicia? Dobra, mamy karton, mamy zakrętki, tutaj jeszcze mam, widzę, jakieś picie, tu mam, widzicie, tu mam kolę, więc mamy czerwoną <laughs> zakrętkę. Tu mam picie, idę do pokoju Leny, bo tam u Leny często są różne butelki. I będziemy potrzebować wstążkę i sobie to wszystko przygotuję i będę do was się odzywać. Dobra, teraz musimy każdą wodę otworzyć i będzie nam stało to pełno otwartych butelek. Ale to nic, bo to znaczy, że piję po prostu dzisiaj bardzo dużo wody, bo będę piła to, bo to jest potwierane. Ale u mnie to nic nowego swoją drogą, bo ja mam taką tendencję, że ja nie zamykam napoi. Mojego chłopaka bardzo denerwuje to, kiedy kupujemy gazowany napój, a ja go nie zakręcam i potem napój jest wygazowany. No ale ja już tak mam. Dobra, miałam mało korków, bo tylko 10, ale słuchajcie, znalazłam piłeczki ping-pongowe i myślę, że one też się nadadzą i problem mam też z tasiemką. Ogólnie nie mam nic. Bo to jest tak, kiedy ja wpadam na jakiś pomysł, żeby coś robić o godzinie takiej, że nawet nie bardzo mam gdzie iść to kupić. W sensie ja myślałam, że tych korków, jak kupiłam te butelki, że będzie więcej w domu, no ale nic. Tu ostatnio dostałam taki prezencik. Tam są perfumy, ale w sumie nie potrzebuję do końca tej wstążki, więc, ale szkoda mi jej trochę, bo to tak ładnie <laughs> wygląda, więc to w razie W, bo mam tak, mam tyle białej, taką grubą, ale jakby ją poskładać na połówki, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Tak się prezentują potrzebne rzeczy na ten. No i właśnie to jest ogon, ktoś. Uważaj na aparat. I to jest właśnie coś, czego najbardziej się boję. To się może zejść z tego pudełka, bo to jest mój statyw. Boję się, że po prostu porobię sobie krzywdę w paluszki, bo musimy teraz w każdym korku zrobić dziurkę. To się już podoba. No, bawi się korkiem, a nie mogę wam pokazać, bo robię dziurę teraz. Aha, jak już zaczęłam nagrywać, to już nie? W korku pierwszym dziura. Lecę robić kolejne 9 korków i do was wracam. Dobra, 9 korków mam, zrobione dziurki, w tym ostatnim nie umiem, bo jest strasznie gruby. Mam koreczki i teraz... <laughs> Daj mi jedną piłeczkę. Teraz próba przebicia piłki. O! Chyba git. No zobaczymy, jak będę tam te wstążki wkładać, czy w ogóle dam radę. Mam nadzieję, że jej będzie się to podobać. I teraz mi szkoda jej tej jednej piłeczki zabierać, którą ona się bawi. No masz tam piłki, masz. Dobra, i ostatnia piłka. Uważaj, bo mam nożyczki tutaj. Dobra, zamysł tego kartonu jest taki, że on będzie tak stał, jak taki domek. Tutaj będą wisieć te wszystkie rzeczy. Sprawdzimy, czy to w ogóle działa. <laughs> Jak to przełożę, jak to jest taka masa. Podoba ci się już? Ale to jeszcze nie jest skończone. Czekaj, bo ja muszę tu nożyczkami trochę powiększyć.
Dobra, ja myślę, że już zabawka jest skończona. <laughs> Dziękuję widzowie za oglądanie. No puść mi to! I pierwsza piłeczka będzie git, bo mamy miejsce jeszcze, żeby zawiązać. I powtarzamy tą czynność ze wszystkimi piłeczkami, ze wszystkimi koreczkami i do Was wracam. Tak jak widzicie, to się mi cały czas przeszkadza. Ale już kończę, już powoli kończę. Jakby mi ktoś cały czas tu nie podchodził i mi nie kradł moich wstążek, to by było mi o wiele łatwiej. Tak to jest dla ciebie, ale daj temu czas. Daj temu stać się piękną zabawką. I drapła mnie w twarz. Bo miałam tą wstążkę tak blisko. Mam nadzieję, że nie tak mocno, bo już mnie swędzi, ale nie chcę dotykać, bo odciągałam ją od siebie. Dobra, ostatni koreczek nam został. I zostaje nam potem to przymocowanie. Pokaż. No i za krótki zrobiłam. O, tutaj mam jaki... A nie, to już jest korek. Dobra, tam wcześniej też za krótki zrobiłam. Niektóre będą krótsze, niektóre dłuższe. Tak ma być. Wszystko jest to zaplanowane, ale musiałam poposzerzać dziurki w korkach, bo ta wstążka jest gruba, mimo że ją tnę na kilka. To jest twój ogon. Ale dobrze, dobrze, baw się tam, ja cię nawet nie zaczepię, bo chcemy dokończyć zabawkę. A jak będzie za krótkie, to ewentualnie połączymy wstążki, wstążki i trzy mogą być za krótkie, bo tak to robiłam takie dłuższe, żeby móc sobie skracać przy robieniu tego na kartonie. Dobra, widzowie, mamy wszystkie korki i piłki na sznurkach. Teraz potrzebujemy karton. Mamy nasz karton i będziemy robić dziury na jego dachu. Dobra, mamy jedną dziurę. Idź się napić czy coś. Co tam koty robią w wolnych chwilach. No i <laughs> zostaw ten karton. Jej się podoba chyba ten karton. Dobra, weź, bo mama ma uczulenie na ciebie. Dziury mamy zrobione i teraz przeplatamy sobie to. Bierzemy, widzicie, piłeczkę i musimy dostosować tak do wielkości. Ja nie wiem, jak tak mają wisieć sobie? Nie wiem, ale ten karton jest chyba za niski, widzowie. Dobra, na razie zrobimy to tak, jakby co, to można sobie potem podejść albo w inny dzień wymienić karton na większy. Dobra, widzowie, mój domek jest skończony. Pokażę wam go, jak wygląda. Popodklejałam te białe wstążki moimi naklejkami thank you, bo te czerwone mają takie supełki mocne, a te białe nie i wypadały. Teraz czekamy na test Tosi. Tosia! Tosia była cały czas, ale wygoniłam ją z łóżka i sobie poszła. O, w pokoju jest. Tosia, patrz! Nie, Chloe, nie ty. Nie ty, Chloesia. Zobacz, tu, tu. Nie do mnie. No i co, już ci się to nie podoba? No ej, nie podoba ci się? Halo, Tośka. Ej, przez cały czas tak się bawiła, że myślałam, że to jest za niskie chyba dla niej, co nie?
Co, za niski karton mama wzięła? I co? I to tyle? Dobra, może i się jeszcze w nim... Ale myślę, że powinnam wymienić na większy karton ogólnie. Albo jej to jakoś postawić wyżej. Ach, no tak. <laughs> Co ty robisz? Co ty robisz? To się patrz tutaj. No, widzowie, chciałam dobrze. Wyszło tak. Może jeszcze się oswoi z zabaweczką, zobaczymy. Nie wiem, jak mam jej to położyć. Chyba dam to tak i zobaczę, jak będzie reagować na to po prostu. A może jakbym tu jej jeszcze to wycięła, żeby tak jej łatwiej się wchodziło. I jak to robiłam, to pustym kartonem się bawiła, samymi tasiemkami, piłeczkami. O, dobra, bawi się, bawi się. Ona musi po prostu sobie ogarnąć to, że ona tam może wchodzić, o, może się pobawić. Patrzcie. Co? Co to się? Patrzcie, przez to okienko tam wkłada rękę i próbuje to łapać. Dobra, myślę, że mam na jakiś czas kotka z głowy i że on tutaj będzie się fajnie bawił. Pieski się bawią ze sobą, więc mają kompanów. A Tosia musi sama się nauczyć bawić. Jej. W ogóle wczoraj byłam w tych spodniach i dzisiaj i te spodnie mają dziury i mają pełno takich frędzli i muszę chyba nosić zwykłe spodnie, bo przez to, że one mają te frędzle, to ona cały czas tu po mnie wskakuje i się wspina, a to boli. No, teraz bawią się silni, więc niech się bawią, niech się gonią po tym domu. Ja się z wami żegnam, czekam na wasze komentarze w kwestii różnych porad, albo właśnie jakichś takich zabaweczek, które można zrobić sobie samemu w domu, albo macie jakąś fajną zabawkę taką z internetu, gdzie można kupić i faktycznie ją polecacie. Jeśli taki odcinek wam się podobał, stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!